Aby dodać pojazd, przejdź do modułu pojazdów. Kliknij przycisk z ikoną plusa. Uzupełnij dane na temat pojazdu. Wybierz typ pojazdu. Uzupełnij dodatkowe dane. Jedynymi wymaganymi danymi jest nazwa, nazwa skrócona i typ pojazdu. Zależnie od typu pojazdu w zakładce parametry będą dostępne inne pola. Poza podstawowymi danymi, opisem i parametrami możesz dodawać powiązane dane, takie jak terminy pojazdów i historia pojazdu. O tym opowiadamy w innym poradniku. Jeżeli uzupełniłeś wszystkie dane, kliknij przycisk Zapisz i przejdź do szczegółów. W szczegółach pojazdu masz dostęp do wszystkich danych powiązanych z pojazdem. Terminy pojazdu, historia pojazdu. Masz również dostęp do informacji na temat użycia pojazdu w akcjach, użyciu w innych działaniach oraz o tankowaniach. Jeżeli wrócisz do modułu pojazdy, na liście znajduje się Twój pierwszy pojazd.